Czy czujesz się onieśmielony, że musisz, znaczy musisz lub nie musisz walczyć o kobiety z innymi mężczyznami?
Widzę, ja mam otwarte oczy i dostrzegam, że na przykład jedna partnerka jest adorowana przez jednego z kandydatów i e, nie chcę niszczyć tego czegoś, co się tu buduje.
Mhm.
To nie na tym polega budowanie.
Ale znowu stawiasz innych na piedestale, a, a, a sobie odbierasz szansę na coś fajnego. To nie jest niszczenie. Spróbowanie pokazania siebie z fajnej strony i zainteresowania partnerki sobą nie jest niczym złym.
To prawda. Potrafię walczyć o swoje, ale nie na gruzach, ruinach czegoś innego. Ja tego doświadczyłem w dzieciństwie, że coś tam było budowane na ruinach szczęścia i miłości i to do niczego dobrego nie prowadziło. Więc nie chcę o mojej przeszłości i dzieciństwie.
A o czym mówisz, Krzysiu? Jakaś ro... Chodzi o twoich rodziców i ich historię?
Tak, tak, tak. Po prostu ojciec był bardzo, bardzo taki przemocowy, ale przemoc nie tylko fizyczna, ale najbardziej niszcząca była ta psychiczna.
Psychiczną.
To znęcanie się psychiczne, to poniżanie i to, że sprawiał, że czułem się taki mały, że czułem się nikim.
To by wyjaśniało pewne rzeczy.